Siema, dzisiaj będę robić opening takich pisaków. No i ogólnie ich jest czterdzieści i chyba z tego, co dobrze zrozumiałam, co tu piszę, jest to coś takie. Nie wnikajcie w dźwięki w tle, ale moja kuzynka miała, kaza, mówiłam jej, że ma być cicho i co. No i zaczęła wyjmować jakieś rzeczy z torby Sinsaya, więc <clears throat> nożyczkami to otworzymy. Nie wnikajcie, czemu takie małe, po prostu. Mam drugie w sumie, więc nie wiem, czemu wzięłam te, ale czas, je, czas to otworzyć. Czekajcie, bo ja nigdy nie otwierałam nożyczek taśmy, znaczy nożyczkami taśmy, więc o, czekajcie. Ja zawsze to robiłam ręką, ale udało się. Otworzyłam. O, otwarte. Tak się to prezentuje od tej strony. No fajne, dużo kolorów. To fajnie, bo akurat brakuje mi kolorów tutaj, więc git, że jest tyle, ale nie wiem, jak ja mam to wyjąć. A, chyba z tym, czekajcie. O. Okej, okay, wyleciały prawie. Oj. Dobra, wyjęłam. Ja to wyjęłam razem z tą folii, z czym, tym czymś, nie wiem, czy to z tym się wyjmuje. Ale no tak to wygląda. Tak o. I nie, nie wiem, w którą stronę to jest w ogóle. Czy to jest tak, o. Czy to jest tak. A nie, to jest chyba... Czekajcie, bo to jest chyba w tą stronę, bo to ma takie cośki. O, to chyba tak jest. Ale nie wiem, nie jestem pewna.
To się chyba da różne na sobie położyć.
I albo to może coś tak w ogóle, nie wiem. I don't know. No, no nie wiem, ja tam ten... Ogólnie kuzynka mi właśnie <laughs> powiedziała, o co chodzi. Po prostu o to w tym chodzi, że te dziurki się ma tak, że patrz, macie to tak, o. W ten sposób z dziurkami do góry. No i jak macie kilka zestawów, to kładziecie tu inny na przykład. Bo od spodu są te dziurki, czekajcie. O, od spodu są takie dziurki. No i mam nadzieję, że one będą pisać, a nie tak jak moje pisaki, które ja mam. Więc no, tyle z openingu. Bajo, znaczy, bajo, od kiedy ja mówię bajo iks de. Nara.